Podpisz się. Tu masz potwierdzenie.
Mhm.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć.
Dobra, dzięki bardzo.
Proszę bardzo. A jaka była historia tego pierścionka? Chcesz też więcej opowiedzieć?
Nie, chyba, chyba to zostawię dla siebie.
Po rogach?
Może trochę, tak powiedzieć.
Ale ty, czy...
Nie, ta druga strona.
A, a to twoja pierwsza była taka ten?
Znaczy byliśmy w sumie prawie dziewięć lat by było, no, dwa tysiące szesnastego.
O kurde.
No.
I to taka pierwsza miłość?
No w sumie jakby nie patrzeć, nie licząc tych gimnazjalnych, licealnych, to, to tak, gimnazjalnych i podstawówkowych, no.
O kurde, ty, to współczuję. Ale też coś podobnego przerabiałem, no.
Coś się kończy, coś się zaczyna, nie?
No tak, no na początku trochę jest się smutnym, a później... Później z perspektywy czasu pewnie będziesz, wiesz, nie będziesz żałował, nie?
No tak, no tak, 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 tak.
Że może tak po prostu miało być i, i tyle.
Już teraz jest lepiej. Na razie przerwa.
Nie zakładasz powrotu jakiegoś tam?
Nie, nie ma w życiu już.